Piła Evolution, tarcza Evolution do nierdzeweczki. Ostatnie cięcie. Tragedia. Jak widać, baza już jest przygrzana. Tutaj z zimnego cięcia zrobiło się gorące. Ostatnie cięcia postanowiłem posmarować sobie troszeczkę wudekiem. Pierwsze cięcie. Gdzie ta ostrość? Mogłoby być. Mogłoby być. Fajnie poszło jak w masełko, delikatnie, ciąłem bez żadnego nacisku, żeby piła sama zrobiła robotę. Drugie cięcie, no już nie wiem, które to było pierwsze, które drugie, może to było pierwsze. W każdym bądź razie pierwsze, drugie cięcie spoko. Trzecie, czwarte. Już, już tutaj widać nierówności, już piła skakała. Także to są wszystkie moje cięcia. To jest ostatnie cięcie. Jest jeszcze, jeszcze jest ciepłe. Jak widać, już tragedia. To już jest gorące. To było ostatnie, to było przedostatnie. Także to, to cięcie i tyle, nic więcej, jest warte trzysta osiemdziesiąt złotych. To jest warte trzysta osiemdziesiąt złotych. Także jakby Wam przyszło do głowy zakupić sobie taką tarczę do nierdzewki, to nie polecam. Nie polecam, jest to wyrzucanie pieniędzy w błoto. To jest piła, jak widać, Evolution Made in Japan. Po zębach jako tako. Ostrości. Jako tako po zębach nie widać jakiegoś tam strasznego zużycia.
Są takie jakby obtarcia na, na krawędzi, no to już świadczy o tym, że jest, że jest stępiona. Nie ma już precyzji cięcia. Tarcza oryginalna do tego sprzętu zrobiła mi yy, dosłownie jedno dobre cięcie w nierdzewce i yy, drugie, no to już była tragedia. To już była męczarnia. Także tamta oryginalna piła, która jest w zestawie z tą ukośnicą, no nie poradziła sobie za dobrze. Także chciałem sobie przyspieszyć pracę i no po prostu się wkopałem. Są to zwyczajnie pieniądze wyrzucone w błoto, jeśli chodzi o cięcie metalu. Także no tutaj co do samej ukośnicy, jakbyście byli zainteresowani, to wrzucę, może zrobię jakiś filmik konkretny i wrzucę swoją osobistą recenzję co do tego sprzętu. Ale no jak mówię, to są w moim wypadku pieniądze wrzucone w błoto. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.